Dzieje się u nas, moi drodzy, oj dzieje. Marcin był w Hamburgerolandii i pojeździł autonomiczną taksówką. Nic mu się nie stało, wrócił cały i zdrowy, choć zaczął kilogramy przeliczać na funty, ale i to mu pewnie kiedyś przejdzie. Ja sobie jeżdżę do Warszawy, to takie miasto nad Wisłą, i gadam sobie tam o technologiach i nie tylko z Kasią Gandor w podcaście Historie Jutra, a Kamil skończył trzydzieści lat i miał niespodziankowe przyjęcie urodzinowe, na którym mnie nie było, bo aż tak bardzo go nie lubię. Ale dołożyłem się do prezentu. No, miałem gest. Dzień dobry bardzo. Pamiętacie, jak mówiłem, że P S pięć Pro se jest? Jak, znaczy z tego co pamiętam, to ponaśmiewałem się z tego, że P S pięć se jest i że takie se będzie turbo drogie, ale za to bez napędu. No to okazuje się, że są na tym świecie ludzie, którzy lecą z hajsem na grubo, nie potrzebują napędów i czekają już na swoje wymarzone P S pięć Pro, którego sprzedaż wystartuje oficjalnie, w sensie będzie można sobie to wziąć do łap siódmego listopada. A, żeby było jasne, mówię o ludziach, którzy złożyli przedpremierowe zamówienia na nową konsolę. O ludziach, którzy, <laughs> których trochę jest, bo P S pięć Pro jest najlepiej sprzedającą się konsolą na Amazonie, w Stanach, Wielkiej Brytanii, Niemczech, Włoszech, Japonii, Francji i Hiszpanii. Sprzętu nie ma jeszcze na rynku, a już się sprzedaje jak oszalały. No, nie mam pytań. Są w naszym kraju dziennikarze technologiczni, którzy znają się na swojej robocie i Miron jest zdecydowanie jednym z nich, bo chłop ogarnia rynek smartfonów i innych mobilnych, około smartfonowych pierdółek jak mało kto. No wie wszystko. Mógłby pisać pytania do milionerów. A z racji, że wie wszystko, to krytycznie spogląda na zapędy producentów zmierzające do fizycznego odchudzania telefonów, smartfonów w sensie. Wiecie, do tego, by te były cienkie. Takie turbocienkie. Jak turbocienki ma być podobno iPhone siedemnaście R, który ma podobno ujrzeć światło dzienne w przyszłym roku. Dużo podobno tu było. Dlaczego Mironowi ten trend nie pasuje, nie podoba mu się? Cóż, no jak coś jest cienkie, ale za to krótkie, to jest też na dodatek delikatne. Tak, no chodzi o to, że te wychudłe smartfony będą się łamać, pękać i co ino, aż miło. Miron wyjaśnia rzecz w swoim tekście, do którego zachęcam zerknąć. Steam, moi drodzy. Ten Steam, gdzie się kupuje gry, zmienił swoją strategię komunikacyjną. Duże słowo, ja wiem, ale niech to zabrzmi mądrze. Nową strategią jest informowanie swoich klientów wprost, że na Steamie to się nie kupuje gier, tylko licencje na gry. Skąd ta zmiana? A jakieś tam prawo w słonecznej Kalifornii wpadło, które mówi, że trzeba rozmawiać do klientów, którzy kupują rzeczy online. Nic to w sumie nie zmienia, bo gra kupiona na Steam nadal jest grą kupioną na Steam, tylko że teraz oficjalnie jest licencją na grę, która została zakupiona na Steam, by grać w tę grę przez Steam. Uff. Najbardziej mnie tu śmieszy w sumie to, jak G O G obśmiał Steama, ale tu zachęcam do zerknięcia w newsa, który przygotował dla nas Seba. Uwaga, gruby temat. Czy A I może się pokłócić z innym A I? Rzecz jest ciekawa, nawet dla mnie, choć ciągle uważam, że nazywanie A I A I jest delikatnym nadużyciem, nadinterpretacją nawet.
Do brzegu. Karol opisał eksperyment, w którym różne modele językowe dostały do rozwiązania pewien problem i mogły się ze sobą skonsultować. Mogły zrobić brainstorming, nie? No jak w, jak, jak w korpo. Jak poszły konsultacje? Czy A I to kłótliwe łajzy, czy koncyliacyjne twory? Po odpowiedzi odsyłam do tekstu Karola. Chłop się zmużdża nad tymi materiałami, to warto je czytać. Na chwałę wielkiego benchmarka. Co tworzy lepsze obrazki? Gemini czy ChatGPT? Miron przyuważył, że Gemini od Google zostało zintegrowane z technologią Imagen trzy. To będę czytał tak po, po polskiemu. I ta technologia Imagen trzy pozwala generować obrazy na podstawie słownych opisów i Miron postanowił obadać, czy Gemini radzi sobie w tym zakresie lepiej niż ChatGPT. No, to co wypada lepiej? Imagen trzy z Gemini czy DALL-E trzy z czatem G P T? Powiem tak, do mnie bardziej przemawiają kreacje czata G P T i DALL-E trzy, ale Gemini potrafi zaskoczyć. A jak ktoś chce konkretów, przykładów i opinii, a może i nawet polecajki, to czytać tekst Mirona. Jak się gość weźmie za autorską robotę, to piękne z tego wychodzą rzeczy, takie praktyczne i ciekawe, nawet dla kogoś, kto uważa całe to szaleństwo wokół A I za umiarkowanie interesujące. A teraz coś dla fanów najlepszej opaski na świecie, bo dobrej i taniej, yy, opaski fitness, którą wszyscy znamy, albo smart trackera, bo w sumie nie nadążam za tym, jak te produkty się dzisiaj nazywają. Mowa oczywiście o Xiaomi Smart Band, która dostanie nową wersję, większą, lepszą. No, ta nowa wersja będzie sięgała tam, gdzie wzrok nie sięga, a nazywało się to będzie Xiaomi Smart Band dziewięć Pro. Co zaoferuje wersja Pro, a czego nie oferuje wersja bez Pro? Większy ekran, podobno, zaokrąglone szkiełko na ekranie, podobno, i matowa obudowa zamiast tej błyszczącej. Podobno. Mega feature'y. No takie wersje Pro to ja rozumiem. Kojarzycie roboty Optimus od Tesli? Te wyglądające jak z filmu Ja Robot, które tańczą, ogarniają drinki na barze, a nawet potrafią podyskutować sobie o polityce i religii. No może nie dosłownie, ale podczas imprezy We Robot Tesla Optimus podobne rzeczy wywijał, czym zachwycił cały świat. Pokazał, że przyszłość nadeszła nawet nie dziś, ale wręcz wczoraj. No, że już jakby teraz tylko czekać na to, aż roboty wypowiedzą nam wojnę czy coś. A teraz schodzimy na ziemię i wyjaśniamy, że Tesla Optimus to humanoidalny, osobisty asystent człowieka, który ma pomagać nam w przykrych, codziennych obowiązkach, jak spacer z psem, podlewanie kwiatów czy opieka nad dzieckiem. I zaznaczę, że jeżeli dla kogoś spacer z psem jest przykrym obowiązkiem, to już wyjaśniam, że nikt temu komuś nie każe mieć psa. Proste? Jak to jest z kwiatkami i dziećmi, to się nie wypowiem, bo nie znam tematu. Wracając. Podczas tej imprezy Optimus zrobił świetne wrażenie i przyznał nawet, że nie jest tak do końca autonomiczny. W sensie, że ma kontakt z operatorem, który pomaga mu w tym i owym. Czyli, że jest jakby zdalnie sterowany. Wniosek jest dla mnie oczywisty. Rzecz robi wrażenie, a Elon Musk wie, jak się sprzedać i jak zrobić show. Nawet jak trzeba coś czasami tam podkolorować. Joker dwa jest padaką.
Znaczy, to mało powiedziane, jest spektakularną padaką, truchłem martwym za życia. Film poniósł obłędną klapę, a Miron uznał, że wyliczy niechlubne rekordy tegoż dzieła. I wyliczył. No słowny chłopiec. Powiedział, że zrobi i zrobił. Na liście mamy. Film miał budżet na poziomie dwustu milionów dolarów, czyli prawie czterokrotnie więcej niż część pierwsza, pięćdziesiąt pięć milionów. Globalnie zarobił w weekend otwarcia sto czternaście milionów dolarów, czyli ponad dwukrotnie mniej niż pierwsza część. Został zmiażdżony przez krytyków na Rotten Tomatoes, gdzie Tomatoes powinno być, gdzie jedynie trzydzieści trzy procent z trzystu trzydziestu recenzji stanowią opinie pozytywne, a w rankingu CinemaScore zgarnął najniższą ocenę ze wszystkich filmów komiksowych w historii. I teraz w drugi weekend emisji Joker dwa przyciągnął do amerykańskich kin aż o osiemdziesiąt jeden procent mniej widzów niż pierwszy, który i tak był kiepski, niż ten pierwszy weekend. Nie? I jak zauważa The Hollywood Reporter, mowa o największym spadku frekwencji w historii filmów komiksowych. No, to jakby ktoś tam uważał, że kinowy Daredevil z Affleckiem był słaby, jak widać, zawsze można zrobić coś gorzej. Telewizja. No to jest temat rzeka, którego jakby nie będę tu rozgrzebywał, bo bym się w sumie do świąt chyba z tym nie uwinął. A święta już, o, już za chwilę. Zamiast o telewizji, to o telewizorach zatem, a konkretnie o tym, że telewizory to ostatni bastion prywatności, ostatnia technologia, tak użyjmy dużych słów, która nas nie szpieguje. No bo telewizor nie pobiera informacji o nas, tak jak to robi, nie wiem, TikTok czy coś tam takie innego TikToko podobnego, prawda? Mam rację? Takiego. Opublikowane we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli tego roku. Badanie wskazuje, że telewizory marki Samsung i L G, te ze Smart T V, regularnie zbierają dane o zachowaniu swoich użytkowników. Dane zbiera Automatic Content Recognition, A C R, czyli funkcja automatycznego rozpoznawania treści. Naukowcy porównują tę funkcję, ten sofcik do Shazam, czyli tej aplikacji służącej do rozpoznawania muzyki. Jak działa A C R? O, no to jest, to jest, to jest gruby temat. A C R samodzielnie, czyli bez naszej woli, wiedzy, ingerencji, wykonuje zrzuty ekranu w trakcie działania Smart T V, a zebrane dane przesyłane są na serwery producenta w celu stworzenia spersonalizowanego profilu reklamowego dla użytkownika. Mega rzecz, nie? Powiem Wam, że jestem w szoku, bo jeśli faktycznie mój stary w sumie już telewizor Samsunga nie dość, że średnio działa, to na dodatek idzie w juchtę moich danych i podgląda, co tam sobie oglądam, to no, niech chociaż mi zaproponuje coś ciekawego w zamian. Uwaga, temat na poważnie, taki jesienny, bo zimno się robi, to ludzie odpalają w chatach piece wszelakie i się grzeją. A jak się grzeją, to narażają się na czad. Tak, no czad, czyli tlenek węgla, który jest okrutnie niebezpieczny. Jak podaje Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kartuzach, potencjalne źródła czadu w budynkach mieszkalnych to kominki, gazowe podgrzewacze wody, piece węglowe, gazowe lub olejowe czy kuchnie gazowe. Do brzegu. Od siebie dodam, że warto kupić czujnik czadu, I zaproszę też do tekstu Karola, który zgłębił temat poważniej i popełnił artykuł, w którym opisuje to i owo i z którym to warto się zapoznać. Microsoft przedstawił szczegóły oferty Xbox Game Pass na drugą połowę października i początek listopada i no jest dość grubo. Po pierwsze, dwudziestego piątego października tego roku w Game Passie zadebiutuje Call of Duty Black Ops sześć. I to jest kozacka wiadomość. Co poza tym, jakieś inne Call of Duty, Dead Island dwa, a więcej konkretów w tekście Seby, do którego zapraszam. Ostatni newsik. Apple zaprezentowało kolejną generację iPada mini. Jest to iPad mini z układem A siedemnaście Pro. Kompletnie mnie to nie interesuje, więc nic o tym sprzęcie nie powiem, ale za to odeślę do tekstu Grzegorza, który tam napisał, co w tym iPadzie takiego fajnego jest. Po newsach klasycznie już czas na duże publikacje. Takie wiecie, testy i inne takie. I tu na pierwszy ogień Idea i tekścik oraz filmik o Lumii sześćset czterdzieści, którą kolega serdeczny przyjaciel mnie dał i która przeniosła mnie w przeszłość. Okazała się też elektrośmieciem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale to tak na marginesie. Dalej dla odmiany znowu ja i felietonik o tym, czy za dziesięć lat telewizory znikną z rynku. Serio, poczytałem sobie gdzieś o śmierci telewizorów i postanowiłem zmierzyć się z materią. A dla tych szukających technologicznego mięcha mamy Grzegorza i jego test AirPodsów cztery bez A N C oraz Wojtasa i test telewizora Hisense U L E D U osiem N Q. Telewizor podobno fajny, słuchawki podobno średnie, ale za to nie za tanie. Pytanie na koniec. Kto jest najlepszy? Najlepszy jest Stysiu. Stysiu to jest gość, którego nawet trzech gości nie zastąpi. Stysiu jest jak lód dla Eskimosów, jak waks dla P K P, jak szybka ładowarka dla smartfona. Stysiu jest jak bezpłatna autostrada, którą docenia się najbardziej, gdy postawią na niej bramki. Kiedy przychodziłem do benchmarka ponad dziewięć lat temu, Stysiu już w nim był i w zasadzie już nim szefował, a dziś już go w nim nie ma, bo przeniósł swój talent gdzie indziej. Powodzenia, Stysiu. Dzięki za te wszystkie lata i do zobaczenia gdzieś na mieście. No tak, czasem trzeba sobie pozwolić na małą prywatę. Siła wyższa. Dziękuję, do widzenia, dobranoc.